Resort zdrowia podał dane ze szpitali. Dobre wieści: ile zajętych łóżek, ile zajętych respiratorów. Dane Ministerstwa Zdrowia z trzeciego maja. Ministerstwo Zdrowia podało w poniedziałek, że pacjenci chorzy na COVID dziewiętnaście zajmują dwadzieścia tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery łóżka w szpitalach, a dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy z ciężkim przebiegiem tej choroby jest podłączonych do respiratorów. Oznacza to, że liczba zajętych łóżek w stosunku do danych z niedzieli zmalała o dwieście trzydzieści pięć. Z kolei liczba zajętych respiratorów zmniejszyła się o pięćdziesiąt dziewięć. W niedzielę resort zdrowia podał, że liczba łóżek zajętych przez chorych na koronawirusa wynosiła dwadzieścia jeden tysięcy dwieście dziewięć. Z kolei chorzy z ciężką postacią COVID dziewiętnaście byli podłączeni do dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt dwa respiratorów. Oznacza to, że liczba zajętych łóżek w stosunku do danych z niedzieli zmalała o dwieście trzydzieści pięć, zaś liczba zajętych respiratorów zmniejszyła się o pięćdziesiąt dziewięć. Tydzień wcześniej, w poniedziałek dwudziestego szóstego kwietnia, hospitalizowanych było dwadzieścia siedem tysięcy sto trzydzieści siedem zakażonych, a zajętych respiratorów było trzy tysiące sto jeden. Z danych wynika, że liczba chorych spadła tydzień do tygodnia o sześć tysięcy sto sześćdziesiąt trzy osoby, a chorych podłączonych do respiratorów jest mniej o pięćset trzy. Liczba wszystkich łóżek przeznaczonych dla chorych na COVID dziewiętnaście to czterdzieści tysięcy sześćset siedemdziesiąt osiem, a respiratorów dla chorujących z ciężkimi objawami przygotowano cztery tysiące dwieście czterdzieści osiem. Na kwarantannie przebywają sto czterdzieści jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa osoby. Jak dotąd wyzdrowiały dwa miliony pięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset czterdzieści cztery osoby. W ciągu doby z choroby wyszło osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć osób.